Telepatia, w tym bezpośrednio z wami wszystkimi. Materiał z kanału Swaruu Official, opublikowany 27 czerwca 2023 roku. Witam ponownie. Dziękuję, że dołączyliście tu do mnie kolejny raz. Mam nadzieję, że wszystko u was dobrze. Jestem Marie Swaruu. Telepatia na Ziemi uznawana jest za zjawisko ezoteryczne lub metafizyczne i ma niewielkie lub żadne uznanie naukowe, przynajmniej oficjalnie. Jak zwykle władze ograniczają faktyczne dane wynikające z ich naukowych eksperymentów i badań na ten temat, zostawiając społeczeństwu jedynie zaprzeczenia lub zaledwie wątpliwe stwierdzenia mówiące, że telepatia może istnieć. Rzeczywiste wyniki trzymane są wyłącznie dla rządów i ich kontrolerów, objęte klauzulą najwyższej tajności i są ukrywane przed społeczeństwem przy użyciu wymówek takich jak twierdzenie, że jest to kwestia bezpieczeństwa narodowego. Ale faktem jest, że przynajmniej Rosjanie i Amerykanie przeprowadzili wiele eksperymentów na ten temat z wysoce pozytywnymi wynikami. Prawdziwym powodem, dla którego telepatia jest ukrywana przed społeczeństwem, jest to, że jest ona sprzeczna z całą oficjalną strukturą naukową i narracją historyczną, które podtrzymują Matrix 3D na Ziemi, fałszywą rzeczywistość narzuconą populacji za pomocą kontroli umysłów i percepcji. Ta rzeczywistość, która jest utrzymywana na Ziemi za pomocą skomplikowanej sieci kłamstw, może być postrzegana jako niesprawiedliwe planetarne więzienie z jednego punktu widzenia, tego, który przez swoją dotkliwość jest ludziom bliższy, albo z innego punktu widzenia, jako sztucznie stworzona i utrzymywana sfera dla zaawansowanych dusz, aby mogły testować, doskonalić i rozwijać swoje umiejętności zarządzania energią, kontroli emocjonalnej oraz manifestowania. W zależności od swojego punktu widzenia możesz preferować jedno lub drugie spojrzenie, jednak oba są poprawne. To tylko kwestia tego, jak chcesz widzieć te rzeczy i jak rozszerzona jest twoja świadomość. Jak widać z bardziej rozszerzonego punktu widzenia, tego drugiego, o którym mówiłam powyżej, powodem, dla którego telepatia została wyraźnie stłumiona na Ziemi, jest właśnie utrzymywanie iluzji oddzielenia od pola eterycznego, które jednoczy nas wszystkich, Po to, aby pomóc w wytworzeniu trudnego i wymagającego środowiska dla dusz, które chcą ewoluować podczas swojego inkarnacyjnego doświadczenia na Ziemi. Jednak telepatia nie została siłą usunięta z ludzi przez inwazyjne istoty, takie jak Anunnaki, przy użyciu sztucznej inżynierii wykorzystującej zaawansowaną genetykę, jak twierdzi wiele osób. Sposób, w jaki telepatia została stłumiona u ogólnej populacji, jest taki sam jak sposób, w jaki stworzono i utrzymuje się ziemską sferę 3D, czyli poprzez kontrolowanie umysłów populacji w celu zamanifestowania rzeczywistości pożądanej przez kontrolerów. Oznacza to, że ludzka telepatia istnieje i zawsze istniała, ale ludzie zostali zmanipulowani, aby myśleć, że absolutnie nie ma czegoś takiego. Telepatia, jeśli nie jest używana, zanika, tak jak ma to miejsce w przypadku każdej innej umiejętności. Telepatia jest mentalną zdolnością wynikającą ze świadomości tego, które myśli są twoje własne, a które nie. Nieludzkie dziecko dorastające na innej planecie poprzez prostą ekspozycję na telepatię oraz poprzez praktykę rozwinie ją w sposób naturalny, tak samo jak każde ludzkie dziecko na Ziemi nabywa swój język ojczysty. Faktem jest, że każdy posiada telepatię, zapomniał jedynie, jak się nią posługiwać. Ale też każdy, przy odrobinie praktyki, może ją odzyskać. Jak wyjaśniłam w poprzednich filmach, ludzka nieświadomość zbiorowa przekazuje informacje telepatyczne wszystkim swoim członkom przez cały czas. Ale oni nawet o tym nie wiedzą, ponieważ zakładają, że rzeczy po prostu są takie, jakie są i nie posuwają się wystarczająco daleko, aby spytać, dlaczego tak wiele rzeczy jest wspólnych i dlaczego tak wielu ludzi, całe masy, reagują jak pojedynczy organizm lub niemal tak, jakby wszyscy mieli takie same wartości, etykę, pragnienia i potrzeby, oczywiście uogólniając. Ludzie zakładają, że za tę synchronizację odpowiedzialne są media, kultura i programowanie społeczne i częściowo mają rację. Ale istnieje jeszcze jeden bardzo silny czynnik, który pomijają socjolodzy i antropolodzy, z wyjątkiem tych najbardziej zaawansowanych, a jest nim zbiorowa nieświadomość, choć postrzegana tutaj jedynie z jungowskiego punktu widzenia.
Najlepszym sposobem na wzmocnienie zdolności telepatycznych jest przede wszystkim dobre poznanie siebie. To bardzo ważny krok. Musisz mieć dobrą kontrolę i wiedzę odnośnie swoich emocji i tego, co je wyzwala, a także gruntowną i jasną wiedzę na temat swoich myśli, reakcji i tego, co je powoduje. Oznacza to, że musisz mieć bardzo dobrą samowiedzę i samoświadomość, a to można osiągnąć jedynie poprzez solidną pracę nad samodoskonaleniem, medytację i intensywny proces pracy z cieniem, podczas którego zauważysz i uświadomisz sobie różne podświadome elementy. A jeśli w czasie tego procesu wypłyną na powierzchnię także w pełni nieświadome elementy, to jeszcze lepiej. Po tym głębokim procesie samodoskonalenia możesz z łatwością być świadom tego, które myśli są twoje, a które nie, i przychodzi to naturalnie jako uboczny produkt tego procesu. A kiedy dwoje lub więcej ludzi osiąga ten poziom świadomości i wrażliwości, takiej, że wiedzą, które myśli są ich, a które nie, między nimi łatwo zaczyna przepływać komunikacja telepatyczna. Muszę jednak wspomnieć, że istnieje także fizyczny czynnik ograniczający telepatię na Ziemi. Ludzie mianowicie zanurzeni są w superelektromagnetycznych częstotliwościach, które są bardzo zbliżone do naturalnych fal mózgowych. To sprawia, że trudniej jest rozwinąć pełną telepatię. Jednak nie czyni tego niemożliwym i dlatego nie możesz traktować tego jako wymówki, aby nie podejmować wysiłku w celu jej rozwinięcia, albo przynajmniej poprawienia swojej wrażliwości na wykrywanie wzorców myślowych, które nie są twoje. Te częstotliwości elektromagnetyczne pochodzą z urządzeń mikrofalowych i telekomunikacyjnych wszelkiego rodzaju, tych powszechnie występujących na Ziemi, oraz z częstotliwości wysyłanych z Księżyca, co zostanie szczegółowo omówione w moim przyszłym filmie o Księżycu. Telepatia jest silniejsza wśród ludzi, którzy bardzo dobrze się znają. Najsilniejsze połączenie występuje między bliźniakami jednojajowymi, następnie między matką a jej dziećmi oraz między małżonkami. Najczęściej występuje między ludźmi, którzy znają się tak dobrze, jak tylko ktoś może znać kogoś innego. A to dlatego, że telepatia działa podobnie jak dwukierunkowe radio, synchronizując częstotliwości.
Tak więc dwie lub więcej osób, które bardzo dobrze się znają, będą miały bardzo podobne osobiste częstotliwości, a tym samym będą nawzajem do siebie dostrojone. Ludzie na Ziemi, aby komunikować się ze sobą, polegają na słowach, mówionych lub pisanych, chociaż występuje również spora ilość niewerbalnej, telepatycznej komunikacji na poziomie podświadomym. Z drugiej zaś strony możemy znaleźć wiele nieludzkich, gwiezdnych istot i ludzi, którzy w komunikacji między sobą posługują się wyłącznie telepatią, bez żadnych werbalnych komponentów w swoich rozmowach. U istot tych struny głosowe zanikły do tego stopnia, że obecnie praktycznie nie istnieją. Gwiezdni ludzie z rodziny Lirian, czyli kosmiczni ludzie, posługują się głównie kombinacją tych dwóch sposobów, gdzie werbalne słowa i dźwięki są mocno naładowane znaczeniem telepatycznym. Ten rodzaj komunikacji znany jest jako telepatia werbalna i polega na tym, że pojedyncze słowo lub pojedyncza fraza zawiera tyle informacji, ile na Ziemi zmieściłoby się na kilku zapisanych stronach, czyniąc ten rodzaj komunikacji niezwykle szybkim i wydajnym. I tak właśnie jest również w przypadku języka Taygetan. Aby przeciętny człowiek na Ziemi mógł nauczyć się werbalnego języka telepatycznego, najpierw musi on rozwinąć telepatię, ponieważ bez niej, choć nadal możliwa jest tradycyjna nauka języka, rezultat będzie dość mizerny pod względem znaczenia. Jedynym powodem, dla którego moja rasa i kultura są wysoce telepatyczne, a ludzie nie, jest po prostu to, że my jesteśmy do tego przyzwyczajeni, a ziemscy ludzie nie. Ludzie, którzy cały czas używają do komunikacji telepatii, mogą również wykształcić mentalną zaporę, aby nikt nie czytał im w myślach oraz aby samemu nie przekazywać myśli bez wiedzy o tym lub bez pełnej intencji, by to zrobić. Oznacza to, że myśli mogą pozostawać prywatne. Ta zapora mentalna jest bardzo prosta. Musimy tylko mieć jasną intencję, aby nie przekazywać naszych myśli albo aby nie przekazywać ich określonej osobie lub grupie ludzi. Trudno to opisać, ponieważ nie jest to coś namacalnego. To jest jak myśl, jak umiejętność podobna do posiadania kontroli emocjonalnej.
Ale właśnie dlatego, że jesteśmy do tego przyzwyczajeni i że używamy telepatii przez cały czas, wiele z tego, co myślimy, wiele naszych wiadomości jest telepatycznie wysyłanych na Ziemię. I to nieprzypadkowo, ponieważ mamy pełną intencję komunikowania się z wami wszystkimi. I jest to całkiem oczywiste, ponieważ w przeciwnym razie nawet nie zawracałabym sobie głowy pisaniem do was tych wszystkich wiadomości i to do tego codziennie. Mamy pełną intencję komunikowania się z wami wszystkimi. Wysyłamy telepatyczne wiadomości przez cały czas, w niektóre dni więcej niż w inne. I nie muszą one być w pełni zamierzone, jak w przypadku kogoś siedzącego i jedynie koncentrującego się na przekazywaniu tych wiadomości. Dzieje się to zupełnie naturalnie, dzięki naszemu czystemu i jasnemu skupieniu oraz prostej potrzebie komunikacji. Chociaż to pierwsze robimy również. Jest wśród nas jedna, która jest szczególnie zaangażowana w komunikację telepatyczną z każdym, kto jest wystarczająco wrażliwy, aby wykryć jej myśli. I jest to mała Sofia Swaru. Jest to zgodne z jej zdolnościami mentalnymi i w pełni potwierdza ona fakt, że komunikuje się z konkretnymi ludźmi, którym udało się dostroić do jej myśli. Ale nie jest ona jedyną, która to robi, ponieważ robi to tutaj kilka osób, jak Senetre, Decay, Alenym, Kasia, Atena i oczywiście ja. Nie możemy jednak przedstawić Wam listy osób, z którymi komunikujemy się w ten sposób, ponieważ nie mamy takiej listy. Nie znamy ich imion, ponieważ to, co wyczuwamy, to ich energia, która ostatecznie jest ich prawdziwym imieniem, ich unikalnym odciskiem duszy. Jest to delikatny temat, ponieważ nie można tego potwierdzić ani udowodnić i dla większości ludzi nie ma on żadnego znaczenia. To jest rzeczywistość tych nielicznych, do których odnoszą się moje słowa i którzy wiedzą, że właśnie teraz mówię o nich i do nich. Ci nieliczni wiedzą, że o nich mówię i wiedzą także, że rozmawiamy z nimi również mentalnie. Ale to jest ich osobista rzeczywistość i nie dotyczy ona rzeczywistości innych, ponieważ mogłaby generować konflikty, sceptycyzm i urazę.
To nie my wybieramy, z kim rozmawiamy, to ci ludzie wybierają nas. Nie ma więc potrzeby pytać, jak się z nami w ten sposób skontaktować, ponieważ kontakt ten jest wynikiem Twojej częstotliwości, tego kim jesteś i Twojej intencji, a nie naszej, ponieważ my jesteśmy telepatycznie otwarci do wszystkich. Podobnie nie ma potrzeby szukać bezpośredniego potwierdzenia takiego kontaktu, ponieważ nawet my go nie mamy. Tylko ty możesz potwierdzić go sam dla siebie i musisz wziąć za to odpowiedzialność. Kilka osób twierdzi, że jest w telepatycznym kontakcie z jedną lub inną osobą z mojej grupy i jest to prawdą. Ale muszę też powiedzieć, że wielu twierdzi to samo fałszywie, a my nie możemy odróżnić jednych od drugich, ponieważ my jesteśmy jak nadająca stacja radiowa i nie jesteśmy w stanie wiedzieć, kto to odbiera, lub w niektórych przypadkach wiemy to w ograniczonym stopniu. A w jeszcze mniejszej liczbie przypadków, owszem, możemy wiedzieć, kto jest kim i istnieje między nami dwukierunkowa komunikacja, ale to jest sprawa prywatna. Istnieje wiele kłamstw i oszustw na ten temat i wiele osób podszywa się pod nas w sieci. Proszę, uważaj na to. I mówię teraz tylko o komunikacji telepatycznej, a nie o mediach społecznościowych. Ostatecznie jest to wynikiem naszej intencji komunikowania się z wami wszystkimi. To prowadzi nas do powiązanego tematu channelingu. I tak, on również zachodzi z kilkoma osobami, ponieważ komunikacja telepatyczna zasadniczo jest channelingiem. Jednak proszę, uważaj na ludzi, którzy mogą przekazywać wiadomości rzekomo channelingowane przez nas, a którzy najprawdopodobniej są jedynie oszustami i kłamcami, próbującymi zarobić trochę pieniędzy przy pomocy swoich filmów. To będzie na dzisiaj wszystko. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu oraz za polubienia i subskrypcję. Bardzo to doceniam i mam nadzieję, że spotkamy się tu następnym razem. Miejcie się dobrze i niech wszystko u Was będzie w porządku. Wasza przyjaciółka Marie Swaruu. Tłumaczyła i czytała Agnieszka. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.